Więc ja powiadam ci, twój zaangażowany WF-ista, twe przyszłe życie będzie zagrożone, jeśli nie zaliczysz biegania koperty. Bieganie koperty na czas to coś, co nauczy cię dyscypliny i samozaparcia. Nie ma innego wyjścia, bo jeśli się mylę, to jestem człowiekiem beznadziejnym. Wszystko byłoby dobrze, lecz niestety twoja ciemna, nieprzebrana koszulka nie jest godna biegania koperty. Tak mi przykro.